Witam serdecznie hodowców ponownie.
Witamy. Druga część filmiku tego <clears throat> z hodowli. Przedstawiamy gołąbki księdza Kostorza.
Księdza Kostorza
I <clears throat> na początku filmu no, pozdrowienia dla wszystkich. No i zapraszamy do subowania kanału, lajkowania. E, przedstawiamy samczyka, jednego z samców, teraz od księdza, wnuk Czerwonego Złota. Jest to z tamtego filmiku.
czterdzieści sześć czterdzieści dziewięć.
Tak, jest to z tamtego filmiku y, ojciec tego gołębia, co rodowodu jeszcze nie zrobiłem, co zostawiłem go w hodowli.
To jest ojciec.
Ojciec. Czyli tak. tamtego, tamtego gołąbka, co nie było rodowodu, żeby hodowcy wiedzieli.
Tak.
Przedstawię rodowód. Jest to wnuk Czerwonego Złota. Czerwone złoto, top, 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 perła na gołębniku wydająca wspaniałe gołębie, które zgromadziły sto sześćdziesiąt trzy razy pierwszy konkurs oraz sto osiemnaście razy drugi konkurs. To wszystko Hans Hartmut Wild wszystko zapisuje. <clears throat> Także to teraz to już tych konkursów jest o wiele więcej. Tam hodowcy się mogą śmiać, ale takie gołębie są w Niemczech. Także jest to świetne połączenie, bo jest to połączenie <clears throat> wnuk Czerwonego Złota połączony z córką Czerwonego Złota. Czyli typowy inbred na czerwone złoto, ten samczyk.
To jest samica.
Teraz przedstawimy samicę o numerze czternaście dwadzieścia siedem, tak?
Tak. Tak.
O numerze czternaście dwadzieścia siedem.
Dokładnie tak.
Ta samica wywodzi się z gołąbków
Ja ją zaraz zanieść do gołębnika, bo ona zaraz drugie jajko zniesie.
e, z hodowli
Także to tylko na pokaz.
Tiam Teams. Zanieś ją, Grzegorz.
Tak, bo ona zaraz będzie miała jajko.
Z tych gołąbków. Super, super ptaki. Sprawdzają się w Polsce. Babcia jej była super lotniczką. Sześć razy pierwszy konkurs miała. Można zobaczyć. Dziadek jest to brat do Olimpiady zero zero osiem. Piąty najlepszy roczny gołąb Olimpiada Buda Bukareszt. Budapeszt, przepraszam. W kategorii G. Pierwszy, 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 pierwszy. Piąty i tak dalej. Także no coś wspaniałego, nie? Z pochodzenia. Też poszedł na W G jeden, czy
Jeden poszedł z tej pary też na W G.
jeden poszedł na W G? Jest tego jedno dziecko po, tej, po tym gołąbku. Nie wiem, drugiego Grzesiu zmarnował na pewno, albo gdzieś go
dwadzieścia cztery.
Bo się zaraz denerwuję, jak to powiesz.
No nie, no ale co się stało?
No i jajko się nie wykluło i, i tyle, no przecież no.
A jajko nie myślałem, ja myślę, że może zresztą jajko jakiemuś podarował hodowcy.
Nie, nie, nie ma u mnie tam żadnego zmiłuj się. Także,
No, jest jedno dziecko, tu możesz go, on jest taki jeszcze piszczek, to możesz go postawić.
no nie wiem, żeby znowu manewry,
Nie no, ten, ten nie ucieknie. Ona widzi, że nie chce stanąć.
tak jakby mu coś było, ale nie, jest zdrowy, jest gołąbek zestresowany.
Nie. O. Jeden ptak jest tylko do nabycia.
Te gołębie są bardzo silne, na nie trzeba uważać, bo one zaraz fert i już ich nie ma, nie?
Prawnuk czerwonego złota. Super też do hodowli, nie?
Tak, kapitalny gołąb. Trzymie się ładnie w ręce.
Także jest jeden.
Tak.
Drugiego nie wyczarujemy, no bo Grzegorz mówi, że zmarnował to jajko.
No po prostu się nie wykluło, nie zmarnował, także natura robi swoje, także tylko natura.
No. No tak, oczywiście. Ale są, nie?
Co?
No teraz jajko zniesie, nie?
Tak, no będzie drugie jajko. Mam nadzieję, że zniesie.
No późno, nie?
No bardzo późno, no.
Teraz ta późno zniosła, bo przecież, kurczę, u mnie tej Grzegorz yy, jeszcze nie zabrączkowane ponosiły się, nie?
Tak.
A to zależy od pary, nie?
Tak, no u mnie widzę. Tak.
Są pary, że, że, że później się noszą. Dobra, pokazujemy drugą parę.
Także tak.
Także tutaj jest mama, tu jest tata. Po tym gołąbku czterdzieści sześć czterdzieści dziewięć gołąbu na W G Kosakowo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym z finału pięćsetka, bardzo ciężki lot, sto dziewiąta pozycja. Finał przeszedł, ale był połączony z inną samicą, nie, nie z tą, co teraz. Miał inną samiczkę od Rainera Pittmana,
jedenaście osiemset osiemdziesiąt, jedenaście osiemdziesiąt osiem, nie?
wnuczkę Hurricana.
jedenaście osiemdziesiąt osiem.
No, przedstawiamy też samczyk u mnie wyhodowany y, o numerze, to jest jej samczyk nowa para, o numerze czterdzieści jeden osiemdziesiąt osiem.
Tak.
Tak kiedyś wspominałem, że zostawiłem tego dlatego tego samczyka, bo to był najpóźniejszy gołąbek z wszystkich gołąbków.
Tak, czterdzieści jeden osiemdziesiąt osiem.
Po tej parze wszystkie, wszyscy nabyli yy, hodowcy, bo to jest też yy, syn czerwonego złota. To jest syn tego czerwonego złota, tego samczyka. A mamą jest pięćdziesiąt trzy zero siedem, nie?
Tak.
To jest też taki mocny imbret, pokażę, mocny imbret na czerwone złoto. Także wyhodowany gołąbek u mnie. Najpóźniejszy, najpóźniejszy z tych, tych gołębi był. Miał być też sprzedany jako samica, ale okazało się, że był samczykiem i go zostawiłem wtedy, nie? Bo jakby była samica, też by poszła, nie?
Tak. Teraz samica się, się pokaże czternaście
No sam... Teraz on jest połączony z samiczką czternaście sześćdziesiąt sześć.
sześć, tak.
To jest połowa samica.
Po tej parze poszło na W G jeden, nie?
Tak. Pięknie.
Jeden poszedł do hodowcy, chyba jeden na W G.
Tak, naprawdę klasa.
E, w dwa tysiące, jak już wspominałem, no to jest, to jest gołębie też ze Stinksa, nie?
Tak.
Babcia tej samicy sześć razy pierwszy konkurs, bo to czternaście sześćdziesiąt sześć jest siostrą czternaście dwadzieścia siedem od księdza. Także super gołębi się wodzą. Bardzo mi fajnie na W G w dwa tysiące dwudziestym drugim punktowała samiczka, ale no z półfinału, z tego półfinału, co tam pięćdziesiąt procent gołębi zginęło, coś tam się wydarzyło. Ta samica nie, powróci, nie powróciła po prostu z tego półfinału, ale teraz też poszły, nie wiem gdzie poszły, nie wiem gdzieś poszedł, gdzieś poszedł, do Nowej Soli chyba, nie?
Tak. Jeden młodek, jeden młodek poszedł. Ja do nowej sali.
No, także jeden poszedł, jeden ten, teraz mówię, chyba są dwa po niej, tak? Tak, teraz dwa młode są po niej, także można też nabyć.
Teraz dwa młode, zaraz pokażę je. Tak.
Przedstawiam rodowo czternaście sześćdziesiąt sześć. O, to jest tutaj z Olimpiadę. O, z gołębi Leo Hermansa, z tego zero zero trzy. To są takie późniejsze młode. No. Także dwa młódki są. Ja wiem. Dzisiaj jest sobota. Środa. Czy one będą dobre do środy? Nie.
Nie, za tydzień. Za tydzień.
Za tydzień w poniedziałek.
Tak.
Jakby ktoś tu tak chciał. To jest samczyk. Samczyk, drugi jest trochę mniejszy, to jest samiczka. Albo będą nawet dwa samczyki może.
Piękne młodziaki. dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt. Dobrze. siedemdziesiąt cztery. I tutaj jest dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt pięć. Jak ładnie, że po kolei tak mi się udało zaobrączkować. Według numeracji obrączek.
O.
Ten to będzie piękny samiec. To będzie zakapior.
Także takie przedstawiamy, żeby później nie robić znowu w filmiku, pokazywać, pokazywać dwa.
Tak, że pokazać, że pokazać zdjęcia i to, że będę latał i to.
Także
Także pokazuje się to, co się ma.
czasem już wszystkich, nie?
Tak.
Bo tam od, od księdza Kostorza jeszcze są inne ptaki, ale ten y, siedemdziesiąt siedem coś ma teraz? Ten co tego, tego z, z, z tego z tego gołąbka hmm, szybko, no co poszło, co pstry wyszedł, no.
Co młodzik wyszedł bez obrączki. To, no, to no, dwa, dwa jajka są, także da, da moment.
A jajka są.
Młodzik poszedł do hodowcy, pstry, bez obrączki.
I jeszcze mamy, tak, poszedł.
Zaraz się odezwał po filmie, zaraz się odezwał, zaraz w poniedziałek, we wtorek poszedł.
Poszedł w geny tego, mów szybko.
Figo.
Figo, no.
Tak. Nawet ci powiem szczerze, nawet Tomek Rorar do mnie dzwonił, pisał, pisał na Messengerze, że Tomek, bardzo dobrze, pozdrawiam cię kolego serdecznie.
Człowiek ma tych gołębi różnych, że no. Bardzo dobry hodowca, tak, pozdrawiamy.
Także pozdrawiam cię kolego, właśnie mi tego, żeby rodowód tego gołębia właśnie mu wysłał, bo koniecznie chciał tego Figo rodowód zobaczyć.
No nic nie mówiłeś, no, że tego, no to się mu wyślę zdjęcie.
I no mówię, człowiek myśli o innych też sprawach, nie tylko o gołębiach, także Także, także mówi, że jeden hodowca nawet mi wysłał zdjęcie na tej, na tej hodowli właśnie się opiera i, i same puchary mi pokazywał z tej gołębi, z tej linii gołębi, z tej Figo, same puchary te gołębie.
Fajne połączenie jest tam, nie? Mhm. No ksiądz Kostorz byle czego nie przywozi, nie?
Także, także klasa gołębi, te Figo naprawdę, naprawdę klasa, klasa, klasa gołębi też te Figo są.
No. On przywozi tylko to, co, to, co się sprawdza, nie?
I pozdrawiam Cię, Tomku, serdecznie, to jest kolega oczywiście Piotra Bugały, także pozdrawiam Cię, Tomku, serdecznie.
No to zrobimy ten, to mi przypomni, zrobimy, wyślesz, sobie zobaczy.
Dobrze, tak.
E, ale tam jeszcze mamy też fajną samiczkę. No tam jeszcze, słuchaj, tam jeszcze, no jest, te para tych niebieskich coś ma, tak? A to pokażemy może następnym za tydzień. Bo to będą miały młódki tam wyklute dopiero. Ale jeszcze, jeszcze masz taką samicę piętnaście szesnaście z Leo Heremansa, nie?
Tak, ona jest tym strem, z kasartem tu właśnie, tak, kolega nie chciał, jeden tutaj blisko za Bożkową mieszka, nie będę mówił, to blisko nie pięćdziesiąt kilometrów ode mnie, jajka.
Ona jest z tym kasartem. To jest krzyżówka. No ale, ale słuchaj, co teraz mają?
Chciał, żeby jajka.
Jajka. No to, to, to też pokażemy, jak będą młode, pokażemy, bo coś powiem na temat tego samca.
Tak.
Samica ma wspaniałe pochodzenie i samiec też, to tam są unikat. Nie wiem, czy w Polsce jeszcze ktoś ma z tych gołębi. Może ktoś tam ma. Pojedyncze sztuki są w Polsce z tej rodziny, nie?
Tak. No był właśnie hodowca jeden właśnie z tej okolic właśnie i ta samica mu w rękach nie leżała, także nie chciał.
To od... No. No ona jest, ona jest, wiesz, ona jest, myśmy na W G dali po niej. No.
Także myślę, że coś wspaniałego powinno latać.
Ja tam, ja tam, ja tam hodowcy tam w rękach nie do końca, no też tam patrzę, ale
Nie do końca jest w tym, że w ręce musi być gołąb. Musi mieć gołąb charakter i, i tyle.
no, różne, różne gołębie się miało, także.
I lecą białe gołębie, i lecą niebieskie, i, i lecą czerwone i czarne.
Mhm.
Także na to nie możecie hodowcy patrzeć, że w ręce gołąb nie leży.
Tak.
Się też liczy pochodzenie gołębi.
Dobrze, będziemy na tym kończyć. Jak ktoś będzie chętny, to numer telefonu.
Pozdrawiamy. Miłego do końca weekendu. Tu kolega od razu dwa filmy puści od razu, że te dwa filmy od razu
Nie wiem, czy puścić dzisiaj jeden, może jutro jeden, co, czy nie, puścimy.
puści obydwa razy.
Pierwsza część, druga część, bośmy...
Dokładnie tak, żeby to hodowcy od razu wiedzieli, że to, że to jest wklepane w jednym, w jednym dniu i, i wszystko.
Bo,
Pozdrawiamy Was, kolega, serdecznie.
no, jeszcze to chciałem dopowiedzieć, że my tak kręcimy mm, spontan, na spontanie, nie robimy takich cięć i nie wiadomo co, bo tam niektórzy hodowcy te filmiki robią e, kil, kilka godzin robią te filmiki, a go, później z tego...
Spontanicznie. Nie ma, nie ma czasu to na to, także my tam są normalni hodowcy, a nie tam jacyś gołębiorze. Pozdrawiam tych gołębiorzy, którzy, którzy nie, nie cierpią hodowców. Pozdrawiam.
No, jeszcze chodzi o to, że o lotowanie, nie?
Tak. No on mnie tu atakują, czemu nie lotuję?
Hodowcy, no...
No czemu?
My nie mamy czasu na to.
Ja nie mam czasu, ja tu muszę biznes swój prowadzić i muszę z czegoś żyć.
Grzegorz ma hodowlę pieczarek i...
Ja muszę z czegoś żyć, a nie będę latał z klotkami i będę gołębie wywoził, jak ja nie mam na to czasu.
A to trzeba, to trzeba...
A tym bardziej w tym oddziale śmiesznym to tam w ogóle szkoda gadać.
My nie mamy po...
Dobra.
A po drugie hodowcy, to powiem wam prawdę, że nie mamy gdzie hodować, bo nas do oddziału już nie przyjmą, bośmy za dużo prawdy powiedzieli.
Tak. Nie przyjmą. Tak.
No dobra, Grzegorz, ja tylko powiem, bo za dużo nie będziemy mówić.
Tak.
Tylko powiem to, za dużo prawdy, no i po prostu Pobliskie oddziały już wiedzą, że przez kogoś nakręcone, żeby nas nie przyjąć.
Tak. Już, już są nakręcone, żeby tylko tych hodowców z Rakoniewic, z Rakoniewic nie wziąć i z Wolsztyna, żeby dwóch hodowców nie wziąć, no i wszystko, nie?
No, bo myśmy tam za dużo prawdy mówili, ale myśmy tylko mówili, myśmy mówili tylko prawdę, nie?
A tak, co niektórych, prawda, w oczy boli i, i do dzisiaj boli i wszystko, nie?
No, także, a ja jestem taki, że wolę powiedzieć prawdę w oczy, niż, niż tam na boku, nie?
Wszystko, nie? Tak. Tak.
Bo jakbym mówił na boku, no to może jeszcze by mnie chcieli, nie?
Tak.
A że mówiłem w oczy, to już mnie nie chcą.
No, no najlepiej mówić.
Także hodowcy, nie piszcie, że my nie lotujemy, bo my nie mamy gdzie lotować, a ja nie mam się zamiaru przeprowadzać dwieście kilometrów gdzieś stąd, żeby znaleźć jakiś oddział.
Tak. Tak.
A po drugie, nie mogę, mam zakaz hodowania gołębi, łażenia koło gołębi i tak dalej, i tak dalej. No, mam pro-, problem zdrowotny i a Grzegorz nie ma na to czasu, żeby y, po prostu...
Tak. Ja muszę swojego biznesu, ja muszę z czegoś żyć, także
Hodowla gołębi polega na tym, y, rozpłodowa, że tego czasu mniej stracisz.
tak. Tak.
A lotowanie gołębi to już przeszło się w zawodowstwo i to trzeba przy gołębiach być, trenować i hodować.
Od rana do wieczora. Od rana do wieczora.
To jest tak jak trenujesz, trenujesz boks, trenujesz kulturystykę na zawodowo, to musisz brać suplementy, musisz mieć swojego trenera, dietetyka i tak dalej, i tak dalej.
Systematyka. No to musi... Tak.
I z gołębiami jest to podobnie. Jak hodowcy tego nie zrozumiecie, no to życzę wam powodzenia.
Tak.
I tak na, skończę temat, bo za dużo się rozgadał, za dużo mi powiedział. Eee, tutaj z tych gołębi, co od nas ludzie kupili, są zadowoleni, ale ci, co umią z gołębiami cokolwiek robić. Bo są ludzie, że nigdy nie polecą. Będą mieć od mistrza świata i nie polecą.
Nie polecam. Nie polecam gołębiami, nie.
No także, także czy wezmą od jakiegoś tam Grzegorza, czy tam wezmą od mistrza świata, tak nie polecicie.
Tak.
Bo podstawy trzeba znać, żeby coś zacząć robić, to trzeba znać podstawy, a gdzie dalej, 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 dalej. Nie będę przedłużał, bo ja to mogę mówić dwa dni.
Szkoda czasu, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Dobry lot.